Obecności pana prezydenta w naszym gronie, dlatego że Gruzja jest krajem, na którego niepodległości bardzo nam zależy. Niedawno Parlament Europejski podejmował ważne uchwały, w których zwraca uwagę na naszą powinność działań na rzecz umacniania niepodległości i demokracji w państwach, które odzyskały niepodległość w ciągu ostatniego ćwierćwiecza. Zapewniam o tym, że będziemy pracować w tym kierunku. Ja bym chciał przy tej okazji zapytać pana prezydenta o sytuację w okupowanych północnych prowincjach Gruzji. Ostatnio zaniepokoiły nas doniesienia o specjalnym układzie wojskowym zawartym przez Rosję z nieuznawaną przez świat Abchazją, rozszerzającą obecność, utrwalającą obecność wojskową Rosji w tej prowincji. No przy tej okazji oczywiście też bym prosił o informację pana prezydenta na temat sytuacji w regionie Cchinwali w Osetii Południowej, a przy okazji przez kontrast, jak funkcjonuje autonomia Adżarii obecnie w ramach Gruzji. No też nie ukrywam, że tak jak interesuje nas niepodległość Gruzji, tak samo wszystkich interesuje nas harmonijny rozwój demokracji gruzińskiej, relacje między rządem a opozycją. W ciągu ostatnich wielu miesięcy wielokrotnie rozmawialiśmy o selektywnej sprawiedliwości, o napiętych relacjach między opozycją związaną z poprzednim prezydentem i jego Zjednoczonym Ruchem Narodowym. Chcielibyśmy usłyszeć stanowisko pana prezydenta w tej sprawie. No i oczywiście wyrażając przekonanie, że wszystkim, myślę, wszystkim nam zależy na harmonijnych relacjach między rządem i opozycją, dlatego że zarówno stanowi to konstytutywny element demokracji, jak i czynnik umacniający niepodległość i bezpieczeństwo każdego państwa. Napięcia wewnętrzne są zawsze okazją stwarzają okazję do zewnętrznych ingerencji. Bardzo dziękuję.